Bardzo Wam serdecznie dziękuję za udział w 50. edycji. Stąd ta L-ka. L to rzymska literka 50. 50. edycja Ogólnopolskiego Młodzieżowego Turnieju Turystyczno-Krajoznawczego. Tak naprawdę turystycznej, krajoznawczej, wiedzy z historii, geografii, biologii, wszystko razem można powiązać z przyrodą. Akurat też umiejętności posługiwania się mapą, czyli tam umiejętności takie troszkę wojskowe, topograficzne. No i dobrnęliśmy do końca. Myślę, że było fajnie. Tak czy nie? Tak, bez euforii, wszyscy zmęczeni. Dyscyplina, że można być pierwszym w jednej, a w drugiej można być czwartym. Także i to nic nie szkodzi. Mam nadzieję, że za rok znowu się spotkamy, namówicie jeszcze innych, których to się
Test wiedzy, bo tutaj najwięcej punktów można było zdobyć. Ogólnie wyszło dobrze, bo większość drużyn zdobyła około połowy punktów możliwych do zdobycia, czyli to jest bardzo dużo. Ja liczę oczywiście całą drużynę, nie indywidualnie, tylko całą drużynę. To samo było w szkołach podstawowych, też większość, znaczy wszystkie drużyny zdobyły więcej punktów niż połowę możliwych do zdobycia, czyli to jest bardzo dobry wynik. Odznaki, no tutaj wiem, że większość odznak nie zdobywała do tej pory, ale to dzisiaj będziecie mieli okazję zdobyć pierwszą oznakę, a potem już będziecie sobie w internecie szukać, co to są oznaki krajoznawcze, oznaki turystyki kwalifikowanej i oczywiście zdobywać. Tak, wyniki są dobre, bo jak 16 punktów na 20 możliwych, czy nawet tutaj 18, 17 punktów, to jest bardzo, bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o Samarytankę, bo to wcale nie jest prosta konkurencja.
naprawdę tak
Rower to różnie tutaj bywało, jak się komu udało wjechać na te różne przeszkody, to tam wszystko poszło w miarę sprawnie, ale też nie było jakichś odchyłek.
pochylnie
Na 80 punktów możliwych tutaj widzę chyba tylko jedna, dwie drużyny, które nie przekroczyły połowy, ale nawet jak nie przekroczyły, to i tak wyszło dobrze. No i ten marsz na orientację. No tutaj można albo wszystko stracić, albo wszystko zyskać. Trochę inaczej się teraz przelicza punkty niż jeszcze kilka lat temu, dlatego też tych punktów różnie drużyny nazbierały. I tak można było zdobyć łącznie maksymalnie 100 punktów, ale jest drużyna, która zdobyła aż 98,6, czyli to jest super wynik.
No, 1,4 to jest prawda za co to było?
Azymut.
Azymut, tak, azymut to tam drobniutki ten.
No już wiemy, nad czym pracować.
Tak, tak.
Azymuty.
Witamy tutaj naszą panią prezes.
No, panią prezes, tak.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Brawa to dla uczestników.
No tak, tak. Jednej drużynie poszło bardzo, no powiedzmy, słabo po prostu na tym. Zgubili się kilka razy, czy nie odnaleźli punktów, należało odnaleźć. Jak to tam było? Na ławeczce siedzieli panowie, tak, a tam był punkt przy tej ławeczce, więc dziewczyny chyba bały się tam podejść bliżej, tak? Coś to było tam. Która to drużyna była? Nie chcę się przyznać teraz, ale coś tam mówię, że tam właśnie tak, obok punktu siedzieli no, panowie, którzy tam odpoczywali, powiedzmy. <laughs> Bały się podejść tam bliżej. No ale to mniejsza o to. W każdym bądź razie trzeba przyznać, że niektóre drużyny przygotowały się z tego, ale to dlatego, że mają doświadczenie z poprzednich imprez i tych ogólnopolskich, czy nawet tutaj naszych oddziałowych. Mam nadzieję, że w przyszłym kalendarzu, pani prezes, znajdzie się miejsce na chociaż jedną imprezę na orientację taką otwartą dla wszystkich, nie tylko z okazji OMTTK. Spróbujemy to zrobić w przyszłym kalendarzu. Działalność PTTK-u, czyli udział w tych konkursach i jednocześnie zaangażowanie się w te konkursy, ta trójka otrzymała zgodnie z uchwałą zarządu naszego oddziału PTTK dyplomy, które są nagrodą też za tą właśnie działalność i aktywność w PTTK-u. Poprosimy tutaj wręczyć.
Brawo, brawo.
Kamila, tak? Agata, przepraszam. Amelia, przepraszam bardzo. Jeszcze raz. No to uścisk dłoni prezesa jeszcze raz. I Bruno.
Tak.
Ja.